Cześć, witam Cię w drugim odcinku naszej serii z Vintage Story. Ostatnio skończyliśmy na osiedleniu się na niewielkiej polanie, niedaleko od spawnu. Miejsce na pierwszy rzut oka bardzo dobre, las pod ręką, rzeka w zasięgu wzroku. Tak czy inaczej czas ruszać dalej.
Dobrze jest.
W tym odcinku spróbujemy zrobić pierwsze kroki w stronę cywilizacji.
Woda nasza. A no, nie idzie, no jest.
Zaczniemy budowę farmy, a przynajmniej coś, co będzie spełniało jej funkcję. Porozglądamy się dodatkowo za zwierzętami w okolicy, no i powoli
Widzisz?
Tego widzę, ale jak leżą na ziemi, to nie idzie.
kierujemy się w stronę epoki miedzi. Ale zanim dojdziemy do metali, trzeba coś jeść.
Jest miejsce.
Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, w Vintage Story działa pełny cykl pór roku, który ma ogromny wpływ na grę. Wiosna nie trwa tu wiecznie. Jeśli nie zasadzimy plonów na czas, może zabraknąć jedzenia na zimę. To nie Minecraft, gdzie możesz sadzić marchewki cały rok. Tu czas naprawdę płynie, a natura żyje wokół nas. Zmienia się temperatura, która ma wpływ, w jaki sposób wszystko naokoło funkcjonuje. Dlatego postanowiliśmy, naszym priorytetem na teraz jest jedzenie.
Oczywiście ten człowiek jest. Ja nie mam tutaj dużo.
Dzień zaczęliśmy od śniadania. Mieliśmy jeszcze trochę bushmeat, więc jedliśmy, co zostało po ostatnich polowaniach.
No, woda rzeczywiście.
Werty zajął się wypalaniem ceramiki, a ja postanowiłem przeprawić się przez rzekę i odzyskać trochę naszych rzeczy z poprzedniego obozu.
A teraz woda mnie bije.
Właśnie się możesz napić, a jeszcze je lecę. Przynajmniej się.
Nie mogę pić. O.
Coś cię goni chyba.
Tak, próbuję się napić, ale nie, nie rozumiem. Zaczynam pić i przestaję pić. Ale się...
Trzymałeś?
Tak, trzymam. No właśnie, tak, jak się zanurzysz, to przestaje.
Po drodze zawsze warto patrzeć pod nogi.
A nie, ty nie masz perka do zbierania.
Tak było i tym razem. Znalazłem sporo turnipsów, czyli rzepy. Sprawdziłem ich stan i te dojrzałe od razu zebrałem, a niewyrośnięte
Ale nie.
Później ty
zostawiłem na
Nie, nie mam.
zbierzesz.
późniejsze zbiory, aby nie tracić nasion poprzez zbyt wczesne zebranie roślin.
To to ja zbiorę.
Na naszym serwerze, jak wspominałem ostatnio, mieliśmy też specjalny mod, który pozwala wypalać trawę, żeby zwiększyć żyzność gleby. Dlatego ruszyłem zebrać trochę Medium Fertility Soil pod przyszłe grządki. I właśnie wtedy przypadkiem w trawie zauważyłem coś nietypowego. Martwa krowa. Zapewne padła w nocy zaatakowana przez wilki. I teraz możecie sobie myśleć, no i co z tego? Ale w Vintage Story to prawdziwy skarb. Mięso z niej, tak zwany red meat, to świetny składnik do potrawek, bardzo pożywny.
Bo ten niedźwiedź przyszedł.
Zebrałem dwadzieścia cztery sztuki mięsa i pięć tłuszczy.
dwieście cztery mięsa.
A tłuszcz obecnie to jeden z najbardziej wartościowych surowców potrzebny do wyprawiania skór i tworzenia plecaków.
Tłuszczu. Jeszcze
A jak wiadomo, slotów w ekwipunku nigdy za wiele.
No gdzieś przy wodzie będzie trzeba nam
Po powrocie wrzuciłem mięso na ogień i wtedy zupełnie niespodziewanie zobaczyłem kogoś na horyzoncie.
Nie mamy wiadra na razie.
To był Matrix, przywitał się, chwilę porozmawialiśmy i ruszył dalej szukać swojego miejsca na bazę.
Pływa. Czy nas usłyszy? Witaj!
Tymczasem zaczęło się ściemniać, a to oznaczało jedno. Dzień się kończy i czas na sadzenie. Wykorzystałem wcześniej przygotowaną glebę i zasadziłem nasze turnipsy. Nie było ich wiele, ale od czegoś trzeba było zacząć. Następnego ranka wyruszyłem znaleźć naturalne złoże Medium Fertility Soil. Przygotowałem małą polankę, wypaliłem trawę i pozyskałem trochę High Fertility Soil, czyli wysokowartościowej ziemi uprawnej, która nie ma praktycznie żadnych kar do czasu wzrostu upraw. I tutaj ciekawostka, im lepsza gleba, tym szybszy wzrost roślin i w konsekwencji większe plony podczas jednego sezonu. Dodatkowo bogatsza ziemia zawiera więcej pierwiastków, które to właśnie każda zasadzona przez nas roślina wyciąga z gleby. Po poranku okraszonym zapachem palonej lokalnej flory wróciłem do domu odłożyć kilka rzeczy, coś zjeść i wybrałem się na zbieracki spacer po pobliskim lesie.
Wracam właśnie ten. Zrobiłem co chciałem. Tylko na to nagrywa.
Zbierałem trochę jagód, żywicy, jagód i jeszcze trochę więcej jagód.
Pizza.
Tak, na tym zleciał mi w sumie cały dzień.
Dużo tych
Gdy zaczęło się ściemniać, zacząłem wracać.
to jest.
Po drodze zdobywając jeszcze trochę mięsa. Bo wiecie, każda kaloria się liczy i nie ma tutaj miejsca na sentymenty. Wieczorem wspólnie z Wertem zebraliśmy trochę opału na zapas. Na koniec spróbowałem zrobić lepsze rękojeści do narzędzi, ale niestety bez skutku. Może nie pasują do narzędzi wykonanych z krzemienia.
Hejo.
Nie wiem, na razie zostajemy przy patykach.
No. Drzewo niecałe obaliłem. Mi się zepsuła. Siekiera.
I tak kończymy kolejny dzień. Może miedzi jeszcze nie mamy, ale farma ruszyła. Chleba najlepszej jakości już czeka, więc perspektywy są dobre. A dzięki udanym zbiorom w ciągu dnia mamy odpowiednią ilość mięsa, żeby móc myśleć o innych zadaniach. Dzięki, że oglądaliście. W kolejnym odcinku spróbujemy znaleźć i złapać jakieś zwierzęta. Poza krowami niewiele ich jeszcze widzieliśmy, ale na pewno gdzieś tam są. Do zobaczenia w przyszły piątek. Trzymajcie się. Cześć!